Trump odpala projekt, który może zmienić oblicze amerykańskiej technologii, chce wpompować horrendalne sumy pieniędzy właśnie w technologię A I, więc coiny z tego trendu mogą bardzo mocno wystrzelić i my je sobie dzisiaj przeanalizujemy. MicroStrategy dokłada kolejne bitcoiny do swojego portfolio i coraz więcej publicznych firm przyznaje się do tego, że zaczynają kupować bitcoiny. Do tego wszystkiego S E C totalnie odmienia swoją politykę względem krypto, a pani senator Lummis spotyka się z synem Trumpa i nie tylko, aby rozmawiać o rezerwie bitcoina. Te wszystkie mocno bycze newsy sprowadzają nas do tego, że potrzebujemy zobaczyć najważniejsze strefy na bitcoinie, przeanalizować jego aktualną sytuację, zobaczyć, co dzieje się na D X Y, innych wskaźnikach oraz przeanalizować coiny z trendu A I, które mogą być w ciekawych strefach zakupowych. Zaczynamy! Ciao, buongiorno, z tej strony GreenGrid, a to nasze kolejne Grim Talks z aktualizacją rynku kryptowalut. Rynek jest właśnie w kluczowym punkcie i dosłownie o kilka procent od swojego A T H na kapitalizacji altcoinów, czyli na Total Trójce. Zobaczcie, że my jesteśmy przy historycznym poziomie oporu właśnie w okolicy jeden przecinek szesnaście biliona dolarów. I co to może dla nas oznaczać? Jeśli przebijemy tą strefę oporu, to prawdopodobnie nie zawitamy do niej przez jakiś dłuższy czas, bo być może będzie to już moment właśnie rozpoczęcia silnych wzrostów na altach. Dlatego dzisiaj skupimy się na przygotowaniu do tego i przeanalizujemy kilka kluczowych narracji, przede wszystkim narracji A I, bo Bitcoin właśnie testuje wsparcie w okolicy stu czterech tysięcy dolarów i co bardzo ważne, widać, że co niektóre altcoiny zaczynają outperformować rynek i to daje nam już pewne wskazówki, które projekty przebiją swoje opory na wykresie tygodniowym i mogą stać się liderami następnego ruchu. Więc przeanalizujemy sobie dzisiaj przede wszystkim tokeny związane z sektorem A I i A I agentami. Oczywiście nie zabraknie nam również tutaj tokenu Trumpa oraz kilku altów, które przygotowałem na dzisiaj. Pamiętaj, że wszystko, co tutaj usłyszysz, nie jest żadną poradą inwestycyjną. Jest to wyłącznie moja prywatna opinia, którą możesz wykorzystać w celach edukacyjnych. Jednak ryzyko inwestycji w kryptowaluty wiąże się z utratą całego kapitału lub oczywiście z jego pomnożeniem. Dlatego to ty zawsze bierzesz pełną odpowiedzialność za to, co tutaj się dzieje. Dzisiaj, zanim przejdziemy sobie do sekcji newsowej, chcę ci przekazać ważną rzecz. W tym momencie rynku najważniejsze jest przygotowanie, bo kiedy rynek eksploduje, no to większość będzie się zastanawiała, co kupić, a my w tym czasie będziemy już planować, gdzie realizować zyski. Dlatego tak ważne jest odpowiednie przygotowanie portfela, zanim nastąpi ten główny ruch. Więc jeśli się z tym zgadzasz, no to już teraz zostaw łapę w górę, żeby na pewno pamiętać o tym, żeby przygotować swój portfel, no i subskrypcję, żeby wiedzieć, w jak kolejnych dniach, na kolejnych market update'ach ten portfel przygotowywać, ponieważ kiedy klikniesz subskrypcję i dzwoneczek, dostaniesz powiadomienie o nowym materiale. Sam wiesz, jak to działa. Teraz jesteśmy jak ci, którzy przyszli do bezpłatnego kina i zajmujemy te najlepsze miejsca przed ekranem. I wtedy, kiedy zacznie się seans, my już będziemy w tej komfortowej pozycji, żeby zjeść sobie popcorn, wypić kolę i obserwować rynek. I zobaczcie to, że rynek w jakiś sposób nam się nudzi już przy tym oporze i nie dzieje się za wiele, to tak naprawdę to jest cisza przed burzą, bo wszyscy mówią, że Bitcoin utrzymuje się w okolicach tych stu tysięcy dolarów, ale my ciągle powoli idziemy w górę. Dominacja Bitcoina zaczyna tracić impet, więc to wszystko może zapowiadać nadchodzącą siłę na altach i właśnie dlatego przeanalizujemy najważniejsze wykresy, żebyśmy wszyscy byli gotowi na to, żeby zbudować swoją odpowiednią pozycję na rynku. Ale zanim to przechodzimy sobie do konkretnych newsów, które wyglądają bardzo byczo właśnie poprzez to, że prezydent U S A zaczyna inwestować ogromne pieniądze w projekty, które są związane ze sztuczną inteligencją. I tak jak widzimy w tym artykule, no mamy tutaj fantastyczne wiadomości prosto ze Stanów Zjednoczonych, bo Trump odpala projekt, który może zmienić oblicze amerykańskiej technologii. I o co właściwie chodzi? No w Stanach startuje inicjatywa o nazwie Stargate, czyli potężny i bardzo ambitny projekt skupiający w sobie największe firmy technologiczne w Stanach, takie jak Oracle czy OpenAI. Ale tak naprawdę najlepiej o tym projekcie opowie wam Trump we własnej osobie, więc posłuchajmy go przez chwilę.
Ci wiodący światowi giganci technologiczni wspólnie ogłaszają powstanie Stargate.
Together, these world-leading technology giants are announcing the formation of Stargate. So put that name down in your books, because I think you're gonna hear a lot about it in the future.
Zapiszcie więc tę nazwę w swoich notesach, bo myślę, że w przyszłości jeszcze wiele o niej usłyszycie.
A new American company that will invest five hundred billion dollars at least in A I infrastructure in the United States, and, move, and very, very quickly, moving very rapidly, creating over one hundred thousand American jobs almost immediately.
Nowa amerykańska firma, która zainwestuje co najmniej pięćset miliardów dolarów w infrastrukturę sztucznej inteligencji w Stanach Zjednoczonych i przeniesie się bardzo szybko, tworząc niemal natychmiast ponad sto tysięcy amerykańskich miejsc pracy.
I zobaczcie tą niesamowitą rzecz. Projekt startuje z budżetem stu miliardów dolarów. Jak mogliście usłyszeć, inicjatywa Stargate zakłada inwestycje nawet do pięciuset miliardów dolarów na rozwój sztucznej inteligencji. To jest największa inwestycja w historii sztucznej inteligencji, a co najważniejsze, to ona już się dzieje, no bo w Teksasie powstaje dziesięć centrów danych, które mają być sercem amerykańskiego A I. I wiecie, co jest kluczowe dla rynku krypto? Ta gigantyczna infrastruktura może być fundamentem dla projektów łączących blockchain z A I-em. Więc jeśli wszystko się uda, jest szansa, że będą one mogły mieć dostęp do mocy obliczeniowej na światowym poziomie. I my sprawdzimy sobie, które z nich mają największe szanse skorzystać na tej rewolucji. Dlatego zostańcie ze mną do końca materiału, bo zaraz rzucimy okiem na te projekty, które moim zdaniem mają na to największe szanse, a później powiem Ci, jak będziesz mógł zobaczyć całą moją listę takich coinów, które sam bardzo mocno obserwuję. Jednak zanim do tego przejdziemy, zobaczmy sobie ostatnie zakupy, które realizowały firmy notowane na giełdach tradycyjnych. Oczywiście zaczynamy od MicroStrategy, które nie zwalnia tempa i kupuje jedenaście tysięcy bitcoinów za jeden przecinek jeden miliarda dolarów. Przy okazji Wczoraj akcjonariusze tejże firmy przegłosowali propozycję, w ramach której ta firma drastycznie zwiększy emisję swoich akcji, co dla nas jest znakiem, że firma Saylora może jeszcze bardziej agresywnie kupować bitcoina. Poza MicroStrategy swoją cegiełkę dołożyły również trzy mniejsze podmioty. Firma Car, która pochwaliła się zakupem prawie osiemdziesięciu bitcoinów za osiem milionów dolarów oraz firma Genesis, która kupuje bitcoina za pięć milionów dolarów. No i na koniec właśnie firma L Q W D Technologies dorzuca cztery bitcoiny do swojego portfela, więc tak naprawdę, jak możemy zauważyć, publiczne firmy nieustannie kupują bitcoiny, co pokazuje, że widzą bardzo dużą wartość w tym aktywie, a pozytywne okoliczności z ostatnich dni wskazują na to, że może być to całkiem mądry ruch z ich strony. A teraz uwaga, jeśli chodzi o te okoliczności, no to właśnie wczoraj S E C ogłosił utworzenie specjalnego Crypto Task Force, którego głównym celem jest właśnie stworzenie jasnych i kompleksowych ram regulacyjnych dla aktywów cyfrowych. To jest spora zmiana, bo do tej pory S E C głównie karał i straszył, a teraz wygląda na to, że chcą w końcu ustalić przejrzyste zasady gry. I to jeszcze nie wszystko, bo przedwczoraj, jak się okazuje, mieliśmy bardzo ciekawe spotkanie w Kapitalu, gdzie pani senator Lummis rozmawiała z Ericiem Trumpem, czyli z synem obecnego prezydenta Stanów Zjednoczonych, o strategicznej rezerwie bitcoina. I to jest mega ważne, bo pokazuje nam, że temat krypto jest poważnie rozważany na najwyższych szczeblach władzy. A jak do tego dołożymy jeszcze wczorajsze spotkanie z panem Davidem Baleyem, po którym sama napisała na Xie, że przyszłość bitcoina i cyfrowych aktywów w Ameryce nigdy nie była jaśniejsza, no to mamy naprawdę mocny sygnał, że coś dużego może się szykować za kulisami. A żeby wiedzieć, co dzieje się za kulisami, tak naprawdę wystarczy, że spojrzymy sobie na wykresy, żeby przygotować się na jakieś potencjalne strefy odbicia, czyli strefy wsparcia lub ewentualnych oporów. Jeśli chodzi o Bitcoina, bardzo krótko to, co dla nas najważniejsze. Czekamy na wybicie tego oporu, który mamy ustalony w okolicach sto osiem trzysta sześćdziesiąt cztery. Na ten moment, zobaczcie, na wykresie dwugodzinowym mamy tendencję spadkową, jednak kiedy rozciągniemy sobie Fibonacciego, możemy sprawdzić, że najbliższe strefy wsparcia są właśnie w okolicach strefy sto dwa pięćset. To jest nasza strefa golden pocket, z której oczekiwałbym jakiegoś silniejszego impulsu wzrostowego. To by zgadzało się również ze zgarnięciem płynności z tego knota i z tego poziomu mógłbym szukać jakiegoś krótkiego rozegrania pod longa, biorąc pod uwagę oczywiście linię trendu jako naszą strefę oporu. Dopiero wybicie tej linii trendu, uformowanie tutaj wyższego dołka może nam mówić o perspektywie kolejnych wzrostów i wybiciu A T H. Gdyby ten poziom sto dwa pięćset nie został utrzymany, wtedy oczekuję na okolice konfluencji sto jeden tysięcy dolarów, czyli poziomu wsparcia z D jeden oraz zero siedem osiem sześć Fibonacciego, czyli tutaj to miejsce mogło być dla nas miejscem, w którym mogłaby nastąpić silniejsza akumulacja pod rozgrywkę pozycji długiej. Jednak nie możemy zapominać, że tak naprawdę ten największy poziom wsparcia On cały czas siedzi sobie w okolicy osiemdziesięciu ośmiu tysięcy dolarów, bo to, że jesteśmy tak wysoko, to nie znaczy, że nie mamy jeszcze przestrzeni do spadków. Nie bądźmy nastawieni tylko i wyłącznie na jeden scenariusz. Jednak na pewno, żebyśmy mogli mówić o osiemdziesięciu ośmiu tysiącach dolarów, no to najpierw musielibyśmy przejść przez te okolice stu tysięcy, czy chociażby tego poziomu wsparcia na dziewięćdziesiąt dziewięć osiemset. To są poziomy, które musicie znać, żeby dobrze rozegrać sobie market, żeby wiedzieć, na co reagować. Z krótkiej perspektywy te poziomy omówione przed chwilą powinny być wystarczające. Czekamy na wybicie tej linii trendu. Kiedy mowa już o Bitcoinie, to dzisiaj Barber zapytał mnie, ale no to co, to już po tym alt seasonie, czy jeszcze jest na to czekać? I tak naprawdę, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, czy altseason się już skończył, wystarczy zajrzeć na wykres dominacji Bitcoina na timeframe'ie tygodniowym. Swoją drogą, jeśli chcielibyście wiedzieć więcej o timeframe'ach, na czym one polegają, jak się nimi posługiwać, to właściwie już w tym tygodniu pierwsze lekcje mojego kursu tradingowego, który będzie dostępny na Telegramie. Linki oczywiście do niego znajdziecie w opisie. Trochę więcej powiem o tym później, ale na pewno warto będzie tam być. I zobaczcie, że do momentu, kiedy my nie stracimy tego poziomu pięćdziesięciu czterech procent, potem czterdziestu ośmiu procent, to tak naprawdę nie ma co mówić o tym, żeby zaczął się jakikolwiek altseason, bo na ten moment ta dominacja Bitcoina jest po prostu za wysoko. Znaczna część kapitału jest po prostu w Bitcoinie, nie ma komu reinwestować tego w altcoiny, ponieważ na ten moment jeszcze wszyscy słyszą częściej Bitcoin niż na przykład jakaś Solana, Ether czy cokolwiek innego. Zrozumcie, że dopiero kiedy zaczniemy wybijać te strefy, które są tutaj zaznaczone, będziemy mogli mówić o naprawdę silnych ruchach na altcoinach. Jeśli chodzi o krótkoterminową perspektywę na naszej dominacji Bitcoina, no to zobaczcie, bardzo ładnie wyznaczona strefa, to jest nasza strefa podażowa, tak długo jak jej nie wybijemy, w cudzysłowie jesteśmy bezpieczni, czyli alty nie powinny zbyt mocno tracić na swoim impecie. No i zobaczcie, na ten moment to, co tutaj widzimy, no to utrzymanie strefy podażowej, mamy momentum spadkowe. Oczywiście nie możemy zapominać o tym, że tutaj tworzy nam się pewna tendencja wzrostowa, która teraz zaczyna być wybita, co dla nas jest bardzo ważne. Ta linia trendu zostaje wybita, czyli to by oznaczało, że możemy ruszać w okolice poziomów wsparcia rysowanych z Golden Pocket. Na pierwszym już się zatrzymujemy na poziomie pięćdziesięciu ośmiu procent, następnie drugi taki silniejszy poziom, gdzie moglibyśmy zobaczyć delikatne odreagowanie, no to będzie poziom w okolicy pięćdziesiąt siedem do osiemdziesięciu procent. No i to miejsce tutaj, jeśli rozgrywasz na dźwigni krótkoterminowo, będzie miejscem, w którym będzie warto zastanowić się, czy na altach nie byłoby warto zrealizować części pozycji lub zabezpieczyć je, bo będzie tutaj możliwe odbicie. Przechodząc sobie już do samych altów, tak jak mówiłem na wstępie, jesteśmy właściwie o krok od wybicia A T H, czyli jeden przecinek szesnaście biliona dolarów. Czekamy na to, jeśli uda nam się zamknąć świecę, trzy świece dniowe powyżej tego poziomu, da nam to dość mocne potwierdzenie zamienienia tego poziomu oporów w strefę wsparcia. To oznaczałoby, że alty mają przed sobą tak zwane price discovery, no i zacznie napływać znaczna część kapitału do altcoinów. Z krótszej perspektywy oczywiście, patrząc sobie na wykres czterogodzinowy, jesteśmy w stanie wyznaczyć sobie kilka stref wsparcia, czyli mamy to w tym wypadku tutaj takie strefy jak jeden zero cztery, następnie dziewięćset osiemdziesiąt miliardów kapitalizacji To są strefy, do których być może będziemy spadać pod ewentualny retest, czyli zejście do tej strefy, tutaj golden pocket, byłoby dla mnie bardzo ciekawą okazją do tego, żeby znowu odpalić kilka ciekawych pozycji długich na różnych altach, które wyglądają dobrze pod kątem rozgrywek oczywiście na dźwigni. Co jeszcze widzimy na wykresie altów, to na pewno to, że wybiliśmy ten kanał zniżkujący, to jest tak naprawdę już cała formacja flagi, ją można tak nazwać. I jeśli my będziemy utrzymywali się powyżej tego poziomu dziewięciuset osiemdziesięciu miliardów, to to świadczy o tym, że my chcemy tą flagę wybić w górę, no i wtedy target może być całą długością tego ruchu wzrostowego, więc jeśli sobie byśmy go teraz przenieśli, no to wygląda na to, że wzrosty mogą być w okolicach nawet półtora biliona kapitalizacji na altach. Oczywiście z drugiej strony, gdybyśmy chcieli sprawdzić, gdzie moglibyśmy się zatrzymać, jeśli chodzi o kapitalizację altów, no to zobaczcie, że najważniejszym punktem będzie właśnie podejście pod tą strefę oporu w okolicy jeden szesnaście, to jest z wykresu co prawda weekly tutaj rysowane, braliśmy ten knot. No i zobaczcie, w sytuacji, w której dojdziemy do okolic poziomu naszego oporu jeden czternaście, jeden szesnaście, no to to miejsce dla nas będzie miejscem, w którym będzie się trzeba zastanowić, czy części zysków również sobie nie zebrać z tych okolic, licząc na ewentualną delikatną korektę i dopiero wtedy przebicie A T H. Równie dobrze może być tak, że rozegramy tak zwane S F P tego poziomu A T H, czyli wybicie tego poziomu, zbudowanie nowego A T H i silna reakcja podażowa, co też będzie dla nas informacją, że tutaj warto realizować część zysków. Ok, dominacja U S D T, zobaczcie, ten podwójny dołek jest rozgrywany, na ten moment nie jesteśmy w stanie go zbyt mocno wybić w dół, ale pojawiają się już pewne sygnały, bo zobaczcie, linia trendu, którą rysowaliśmy jakiś czas temu, właśnie teraz jest testowana od dołu. Jeśli nie będziemy zamykać kolejnych świec D jeden powyżej tej linii trendu albo nawet powyżej poziomu cztery przecinek zero cztery procent, no to uważam, że zostajemy w tendencji spadkowej na dominacji U S D T, co daje nam informację o tym, że stable wymieniane są na altcoiny. Jest to po prostu dla nas pozytywny news. Jeśli chodzi o indeks dolara, którego dawno nie było na naszych market update'ach, no to zobaczcie, że od momentu inauguracji Trumpa już chwilę wcześniej byliśmy w pewnej tendencji spadkowej, ale nasza strefa podażowa właśnie w tym czerwonym boksie tak naprawdę wciąż jest respektowana. Jesteśmy w trendzie spadkowym. Cel, który moglibyśmy przybrać na indeksie dolara, to spadek w okolice ostatniego dołka i zebranie tutaj płynności z okolic stu pięciu punktów. I wtedy tutaj ewentualna reakcja wzrostowa mogłaby spowodować krótkie osłabienie bitcoina, no i również altcoinów, no bo wtedy, gdybyśmy tutaj zareagowali, nastąpiłby wzrost wartości na dolarze. Do momentu, kiedy nie wybijemy tej całej strefy podażowej wraz ze strefą w okolicy stu trzynastu punktów, wszystko jest w porządku. Oczywiście możliwe jest podejście raz jeszcze pod ten szczyt na okolice sto dziesięć czy nawet sto jedenaście trzysta.
No ale to by oznaczało jakiś silniejszy impuls spadkowy, na który na razie się nie zapowiada, jeśli chodzi oczywiście o krypto. No i właśnie już za chwilę będziemy przechodzili do coinów A I, które przygotowałem na dzisiaj, żeby wyznaczyć na nich ciekawe strefy wsparcia oraz potencjalne targety, ale jutro na moim Telegramie będzie lista kilkunastu coinów z trendu A I, właśnie pod to, co się dzieje chociażby w odniesieniu do ostatnich newsów, które Wam przytoczyłem, gdzie wyznaczę potencjalne strefy wsparcia, potencjalne strefy oraz zakresy take profitów. Wszystko to jutro do godziny dwunastej będzie na moim Telegramie, do którego link znajdziesz w opisie pod tym filmem. Drugi link w opisie, klikasz i zupełnie bezpłatnie wchodzisz sobie na ten Telegram i dostajesz mega mięso ze strefami i z analizami, które wyglądają chociażby jak analiza A I szesnaście Z. Zobacz, dokładna analiza, wiesz, gdzie możemy w cudzysłowie się zatrzymać, jak wygląda aktualna sytuacja. Takich analiz będzie więcej na Telegramie. Tutaj nie tylko takie analizy, bo tutaj są również moje pozycje, są moje rozkminy i jakieś trzydzieści do czterdziestu procent tego, co dzieje się u nas na grupie Trading Pro, gdzie mamy czat traderów, gdzie możesz rozmawiać z innymi traderami na temat swoich pozycji, na temat tego, w jaki sposób realizują zyski, kiedy, gdzie i jak. Do tego trzech innych traderów, którzy wciąż prowadzą te kanały. Mamy mój kanał Spot trzy pięć X, gdzie wrzucam swoje zagrywki pod spot. Kanał Rokiego, gdzie on wrzuca swoje setupy i zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Greenfeed to moje mocne rozkminy, analizy coinów. Codziennie analizy kilkunastu coinów pojawiają się właśnie na tym kanale. Jednak żeby otrzymać dostęp do tej strefy Pro, no to musisz pod materiałem kliknąć pierwszy link w opisie, który tutaj widzisz, Bitly, dołącz do Telegrama. Tam zostaniesz przekierowany do przypiętej wiadomości na Telegramie i będziesz wiedział, w jaki sposób możesz odblokować sobie tą przestrzeń Pro zupełnie za darmo, a wystarczy po prostu korzystać z tej giełdy, w której ja również gram i przy okazji pokazuję Ci transparentnie, jakie mam pozycje otwarte na moim koncie challenge'owym, które otwierałem tak naprawdę na chwilę przed zaprzysiężeniem Trumpa. Na ten moment tylko B N B w zysku, ale na spokojnie te coiny mają czas do tego, żeby popracować sobie i wyjść ze stref spadkowych. To wszystko ma ręce i nogi. Oczywiście pierwsze miejsce, w którym pójdzie aktualizacja na ten temat, to właśnie będzie mój kanał Greenfeed, gdzie będziecie dokładnie wiedzieli, czy zrobiłem coś z tymi pozycjami. My przechodzimy sobie już teraz do oceny sytuacji na Etherze, również z wykresu dwugodzinowego. Zobaczcie, ta strefa złota jest respektowana, pomimo tego, że była próba wybicia, to uważam, że jest to zdrowa próba wybicia, bo zobaczcie, że zebraliśmy płynność z tego dołka, no i teraz widzimy delikatne odreagowanie. Zobaczymy, jak zamknie się ta świeca dwugodzinowa, bo patrząc na wykres czterogodzinowy jesteśmy w stanie wyznaczyć tutaj sobie strefę wsparcia z czterogodzinówki i właśnie tego też nauczę Ciebie w kursie tradingowym, jak właściwie wyznaczać sobie strefy wsparcia, czy ta strefa wsparcia jest silniejsza, czy może ta tutaj wyżej. To są smaczki, które będę omawiał, więc do momentu, kiedy nie zamkniemy świecy H cztery poniżej poziomu trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt trzy dolary, no to nie zakładamy większego spadku. Jeśli zaczniemy zamykać tam świecę piętnastominutowe poniżej tego poziomu, to możemy się spodziewać zejścia w okolice tych dołków po zebranie płynności na trzy tysiące dwieście. To będzie poziom, z którego na pewno będę znowu dobierał któregoś Ethera do swojego portfolio, ponieważ ta cała złota strefa jest dla mnie ciekawym miejscem inwestycyjnym. Teraz jeśli chodzi o coiny A I, tutaj przeanalizujemy dosłownie tylko kilka, bo cała lista będzie przygotowana jutro. Jeśli chodzi o T A O, T A O jest w strefie golden pocket, w strefie akumulacyjnej, oczywiście w trendzie spadkowym, więc budowanie pozycji tutaj w okolicach czterystu dolarów lub ewentualne zejście na trzysta trzydzieści to będzie bardzo dobra okazja inwestycyjna moim zdaniem na T A O, ponieważ to oznaczałoby zejście do bardzo silnej strefy popytowej, z której moglibyśmy już ruszyć pod wybicie linii trendu, no i na kolejne targety. Jeśli chodzi o kolejnego coina z narracji A I, no to mamy A I X B T i zobaczcie, to jest moment tutaj, w którym na jednym z market update'ów mówiłem o tym, że po prostu kupiłem tego coina czysto spekulacyjnie. Chwilę później mieliśmy bardzo silny wzrost na poziomie od tego momentu stu pięćdziesięciu procent i teraz mamy bardzo ciekawe miejsce, bo na wykresie czterogodzinowym mamy tendencję spadkową, która została wybita. No i tutaj, jak widzicie, nawet na tym knocie na czterogodzinówce przetestowana, co oznaczałoby utrzymanie tego trendu. Dla mnie strefą wsparcia, również strefą do budowania sobie ciekawej pozycji na tym coinie jest właśnie ten zakres tutaj tego fair value gap, czyli od okolic siedemdziesięciu dziewięciu centów do nawet sześćdziesięciu siedmiu. No i potencjalne targety na tym coinie widzimy oczywiście A T H, czyli dziewięćdziesiąt cztery, następnie dolar szesnaście, dolar trzydzieści, no i dolar pięćdziesiąt, co nie oznacza, że nie możemy polecieć wyżej, co nie oznacza, że nie możemy ponownie zawitać w okolice czterdziestu centów. Kolejny coin z A I, widzimy tutaj bardzo ładną formację kanału zniżkującego, który na ten moment jeszcze nie został wybity. Jeśli uda nam się utrzymać tak duże momentum pod wybicie tego kanału i wejście pod okolice tego szczytu na dolar sześćdziesiąt jeden, no to uważam, że to już będzie oznaczało dość dobry impuls do tego, żeby złapać tego coina właśnie po reteście tego poziomu gdzieś w okolicach dolnego zakresu, w okolicach jeden dwadzieścia siedem. Oczywiście już teraz budowanie sobie D C A uważam może mieć sens, jednak z zastrzeżeniem, że zobaczcie, środek tego kanału jest naszym silnym wsparciem, czyli okolice osiemdziesięciu pięciu, osiemdziesięciu sześciu centów mogą posłużyć nam za ciekawą strefę popytową. Dorzućmy do tego jeszcze Fartcoina, który tutaj stworzył sobie pewną formację klina, z której się wybił, więc biorąc pod uwagę to, co się dzieje na wykresie czterogodzinowym, to ta strefa może być dla nas ciekawą strefą akumulacyjną ze stop lossem w okolicy jeden czterdzieści dziewięć. Jeśli H cztery zamknie nam się poniżej tej strefy, to uważam, że możemy wychodzić z tego coina i po prostu szukać wejścia troszkę niżej. Jeśli chodzi o targety na tym coinie, no to oczywiście dwa siedemdziesiąt cztery, trzy pięćdziesiąt i cztery dolary. Oczywiście na bieżąco będziesz aktualizowany, więc zostaw subskrypcję, bo ja o tych coinach również mówię tutaj na YouTubie. Wystarczy być na bieżąco z market update'ami i jak widzisz po samym przykładzie A I X B T wystarczyło być na market update'cie, żeby zaliczyć sto pięćdziesiąt procent wzrostu, więc przycisk subskrybuj, łapka w górę, jeśli oczywiście doceniasz to, co robię, bo to dla mnie bardzo wiele znaczy. No i dzwoneczek, bo wtedy na pewno niczego nie przegapisz. Następny coin, czyli Virtual. Jeśli chodzi o tego coina, również mamy fajny kanał spadkowy, strefy wsparcia i oporów mamy zaznaczone. Powrót na przykład do okolic dwa pięćdziesiąt dwa byłby bardzo ciekawym miejscem, bo zobaczcie, mamy tutaj bardzo ładną strefę, e, wsparcia. Wyjście z tego kanału spadkowego, potwierdzenie go od góry w okolice trzy dolary, trzy czternaście może dać nam impuls wzrostowy na targety cenowe w okolicy siedmiu, ośmiu czy nawet dziesięciu dolarów. No i to na dzisiaj tyle. Jeśli potrzebujesz informacji, jak korzystać z giełdy, która daje Ci możliwość dostępu do całej przestrzeni Pro, to właśnie teraz pojawia Ci się film z poradnikiem. Ja Ciebie zapraszam na Telegram, linki w opisie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!